Kredyty i pożyczki są często potrzebne w różnych etapach życia, zarówno prywatnego, jak i zawodowego. Jednak osoby z negatywną historią kredytową w Krajowym Rejestrze Długów lub Biurze Informacji Kredytowej mogą napotkać trudności w uzyskaniu finansowania. W Polsce większość banków sprawdza te rejestry przed udzieleniem kredytu, ale istnieją pewne wyjątki oraz alternatywy, które mogą okazać się pomocne. Banki spółdzielcze działające lokalnie często mają bardziej elastyczne podejście do klientów z negatywną historią kredytową. Chociaż większość z nich formalnie sprawdza Krajowy Rejestr Długów i Biuro Informacji Kredytowej, to decyzje kredytowe są podejmowane indywidualnie z uwzględnieniem relacji z klientem i jego sytuacji finansowej. Warto odwiedzić lokalny bank spółdzielczy i przedstawić swoją sytuację. Niektóre banki zagraniczne działające w Polsce mogą mieć inne procedury weryfikacji kredytowej, które niekoniecznie obejmują Krajowy Rejestr Długów i Biuro Informacji Kredytowej. Przykłady to oddziały międzynarodowych instytucji finansowych, które mogą opierać swoje decyzje na globalnych, a nie lokalnych kryteriach. Choć nie są bankami, instytucje pozabankowe oferują szeroką gamę produktów kredytowych, często bez sprawdzania Krajowego Rejestru Długów i Biura Informacji Kredytowej. Oto kilka z nich: firmy pożyczkowe. Wielu pożyczkodawców specjalizujących się w krótkoterminowych pożyczkach, tzw. chwilówkach, nie sprawdza Krajowego Rejestru Długów i Biura Informacji Kredytowej. Jednakże takie pożyczki często wiążą się z wyższymi kosztami. Pożyczki społecznościowe, platformy pożyczek społecznościowych P2P łączą pożyczkobiorców z inwestorami, którzy są gotowi udzielić pożyczki na bardziej elastycznych warunkach. Kredyty lombardowe, pożyczki pod zastaw wartościowych przedmiotów, takich jak biżuteria, elektronika czy samochody, często nie wymagają sprawdzania historii kredytowej. Firmy leasingowe. Leasing jest alternatywą dla tradycyjnych kredytów, zwłaszcza w przypadku finansowania zakupu sprzętu, pojazdów czy nieruchomości. Firmy leasingowe mogą mieć mniej rygorystyczne wymagania dotyczące historii kredytowej, ponieważ zabezpieczeniem jest leasingowany przedmiot. Alternatywne źródła finansowania. Istnieje kilka alternatywnych źródeł finansowania, które mogą być dostępne bez sprawdzania KRD i BIK.
Kredyty od rodziny i przyjaciół. Choć nieformalny, jest to często najbardziej elastyczny sposób uzyskania finansowania bez weryfikacji kredytowej. Crowdfunding. Platformy crowdfundingowe pozwalają na zbieranie środków od dużej liczby osób, często bez konieczności sprawdzania historii kredytowej. Fundusze pożyczkowe. Lokalne fundusze pożyczkowe mogą oferować finansowanie na korzystnych warunkach, zwłaszcza jeśli środki pochodzą z programów unijnych lub rządowych. Ważne uwagi. Koszty pożyczek. Instytucje, które nie sprawdzają KRD i BIK, często rekompensują wyższe ryzyko wyższymi kosztami kredytu. Przed podpisaniem umowy warto dokładnie przeanalizować wszystkie koszty związane z pożyczką. Bezpieczeństwo prawne. Upewnij się, że każda umowa jest zgodna z prawem. Warto skonsultować się z prawnikiem lub doradcą finansowym przed podjęciem decyzji. Ostrożność. Unikaj nieuczciwych pożyczkodawców, którzy mogą oferować pożyczki na bardzo niekorzystnych warunkach lub wręcz oszukańczych. Sprawdź opinię o firmie i jej wiarygodność. Podsumowanie. Uzyskanie kredytu bez sprawdzania KRD i BIK jest możliwe, ale wymaga większej ostrożności i dokładnej analizy dostępnych opcji. Choć większość banków w Polsce sprawdza historię kredytową w KRD i BIK, istnieją instytucje pozabankowe, banki spółdzielcze oraz alternatywne źródła finansowania, które mogą oferować pożyczki na bardziej elastycznych warunkach. Ważne jest, aby dokładnie przeanalizować każdą ofertę i wybrać najbezpieczniejsze i najbardziej opłacalne rozwiązanie.